Przed nim. dwadzieścia cztery. Kiedy przyszedł do Ofelu, Gehazi odebrał te rzeczy z ich rąk i złożył w domu. Następnie odprawił mężów, którzy odeszli. dwadzieścia pięć. Sam zaś poszedł i stawił się przed swoim panem, a Elizeusz zapytał go, skąd ty idziesz, Gehazi? Odparł, sługa twój nigdzie nie chodził. dwadzieścia sześć. Lecz on powiedział do niego, nie, serce moje ci towarzyszyło, kiedy ktoś odwrócił się na wozie swoim na twoje spotkanie. Czy teraz jest czas brać srebro, aby nabywać ubrania, drzewa oliwne, winnice, drobne i duże bydło, niewolników i niewolnice? dwadzieścia siedem. A trąd Naamana przylgnie do ciebie i do twojego potomstwa na zawsze. Gehazi więc oddalił się od niego biały od trądu jak śnieg. jeden. Uczniowie proroków powiedzieli do Elizeusza, oto miejsce, w którym my z tobą mieszkamy, jest za ciasne dla nas. dwa. Chcemy iść nad Jordan, i niech każdy stamtąd weźmie jedną belkę, abyśmy urządzili sobie schronienie, gdzie moglibyśmy zamieszkać. Odpowiedział, idźcie. trzy. Ktoś odezwał się, racz proszę iść razem ze sługami twoimi. Odpowiedział, pójdę. cztery. I poszedł z nimi. Przyszedłszy nad Jordan, ścinali drzewa. pięć. Wówczas jednemu przy ścinaniu pnia siekiera wpadła do wody i on zawołał, ach, panie! I to jeszcze pożyczona. sześć. Lecz mąż Boży zapytał, gdzie upadła? On zaś wskazał mu miejsce. Wtedy odłupał kawał drewna, wrzucił tam i sprawił, że siekiera wypłynęła. siedem. I powiedział, wyjmij ją sobie. On zaś wyciągnąwszy rękę, chwycił ją. osiem. Król Aramu wojował z Izraelem. Odbył naradę ze swoimi sługami, oświadczając, że chce rozbić obóz na pewnym określonym miejscu. dziewięć. Wtedy mąż Boży polecił powiedzieć królowi izraelskiemu: strzeż się przechodzić przez owo miejsce, bo tamtędy schodzą Aramejczycy. dziesięć. Król izraelski posłał męża na to miejsce. I ostrzegł go, by się tam miał na baczności, i to wielokrotnie. jedenaście. Przeraziło się serce króla Aramu z powodu tej sprawy. Zwołał więc sługi swoje i zapytał ich, czemu nie wskazujecie mi, kto zdradza nas przed królem izraelskim? dwanaście. Odpowiedział mu jeden ze sług jego, nie, panie mój, królu. To Elizeusz, który jest prorokiem w Izraelu, oznajmia królowi izraelskiemu słowa, które ty wymawiasz w swoim pokoju sypialnym. trzynaście. A on odpowiedział, idźcie i zobaczcie, gdzie on się znajduje, a ja każę go ująć. Doniesiono mu, oto jest w Dotan. czternaście. Wtedy wysłał tam konie, rydwany i silny oddział wojska. Wyruszyli w nocy i otoczyli miasto.
piętnaście. Kiedy sługa męża Bożego wstał rano i wyszedł, oto wojsko razem z końmi i rydwanami otaczało miasto. Wtedy sługa jego powiedział do niego, ach, panie, jakże postąpimy? szesnaście. Odpowiedział, nie lękaj się, bo liczniejsi są ci, co są z nami, aniżeli ci, co są z nimi. siedemnaście. Potem Elizeusz modlił się tymi słowami, Panie, racz otworzyć oczy jego, aby widział. Pan otworzył oczy sługi, a on zobaczył, oto góra pełna była ognistych rumaków i rydwanów otaczających Elizeusza. osiemnaście. Kiedy Aramejczycy schodzili do niego, Elizeusz modlił się do Pana tymi słowami, dotknij proszę tych ludzi ślepotą. I dotknął ich Pan ślepotą, według prośby Elizeusza. dziewiętnaście. Wtedy Elizeusz odezwał się do nich, to nie ta droga, to nie to miasto. Chodźcie za mną, a zaprowadzę was do człowieka, którego szukacie. I zaprowadził ich do Samarii. dwadzieścia. Kiedy weszli do Samarii, Elizeusz powiedział, Panie, otwórz im oczy, aby widzieli. Pan otworzył im oczy i widzieli, że byli właśnie w pośrodku Samarii. dwadzieścia jeden. Jak tylko król izraelski ujrzał ich, powiedział do Elizeusza, czy mam ich zabić, mój ojcze? dwadzieścia dwa. Odpowiedział, nie zabijaj. Czy zabijasz tych, których pojmałeś swoim mieczem i swoim łukiem? Daj im chleba i wody, aby jedli i pili, a następnie wrócili do swego pana. dwadzieścia trzy. Więc zgotował im wielką ucztę. Kiedy się najedli i napili, odprawił ich i odeszli do swojego pana. Odtąd już oddziały aramejskie nie wpadały do kraju Izraela. dwadzieścia cztery. Potem Ben-Hadad, król Aramu, ściągnął całe wojsko, wyruszył i oblegał Samarię. dwadzieścia pięć. Powstał zatem wielki głód w Samarii. Bo oto nieprzyjaciele oblegali ją, tak iż głowa osła kosztowała osiemdziesiąt srebrnych syklów, a ćwiartka kaba dzikiej cebuli pięć syklów srebra. dwadzieścia sześć. Kiedy król izraelski przechodził po murze, pewna kobieta zawołała do niego, wspomóż mnie, panie mój, królu. dwadzieścia siedem. Odpowiedział, Pan ciebie nie wspomaga, z czego ja mam ciebie wspomóc? Czy sklepiska lub tłoczni? dwadzieścia osiem. Następnie król rzekł do niej, co tobie jest? Odpowiedziała, ta oto kobieta powiedziała mi, daj twojego syna, a zjemy go dzisiaj, mojego zaś syna zjemy jutro. dwadzieścia dziewięć. Ugotowałyśmy więc mojego syna i zjadłyśmy go. Dnia następnego powiedziałam do niej, daj twego syna, żebyśmy go zjadły, lecz ona ukryła swojego syna. trzydzieści. Kiedy król usłyszał słowa kobiety, rozdarł swoje szaty. Gdy zaś przechadzał się po murze, lud widział, że pod spodem nosił wór na swoim ciele.
trzydzieści jeden. Oświadczył wtedy, to niech mi uczyni Bóg i tamto dorzuci, jeżeli głowa Elizeusza, syna Szafata, pozostanie na nim jeszcze dzisiaj. trzydzieści dwa. Kiedy Elizeusz siedział w swoim domu, a starszyzna siedziała razem z nim, król wysłał przed sobą człowieka. Lecz zanim posłaniec wszedł do Elizeusza, ten odezwał się do starszyzny, czy widzicie, że ten syn zabójcy posłał kogoś po moją głowę? Uważajcie! W chwili, gdy posłaniec będzie wchodził, zamknijcie drzwi i powstrzymajcie go nimi. Czyż za nim nie słychać odgłosów kroków jego pana? trzydzieści trzy. Gdy jeszcze rozmawiał z nimi, oto król przystąpił do niego i powiedział, patrz! To nieszczęście pochodzi od Pana. Dlaczego mam jeszcze nadzieję pokładać w Panu? jeden. Elizeusz zaś odpowiedział, posłuchajcie słowa Pańskiego. Tak mówi Pan, jutro o tej samej porze jedna sea najczystszej mąki będzie za jednego sykla, dwie sea jęczmienia też za jednego sykla w bramie Samarii. dwa. W odpowiedzi na to tarczownik, na którego ramieniu król się wspierał, rzekł do męża Bożego. Chociażby nawet Pan zrobił okna w niebiosach, czy mogłoby spełnić się to słowo? Odpowiedział Elizeusz, ty właśnie ujrzysz to swoimi oczami, lecz jeść z tego nie będziesz. trzy. Czterech trędowatych znajdowało się u wejścia bramy. Jeden do drugiego powiedział, po cóż tutaj siedzimy, aż pomrzemy? cztery. Jeżeli powiemy, chodźmy do miasta, a w mieście panuje głód, to tam umrzemy. Jeżeli zaś zostaniemy tutaj, również umrzemy. A teraz znówże zbiegnijmy do obozu aramejskiego. Jeżeli nas pozostawią przy życiu, to będziemy żyli. Jeżeli zaś nas zabiją, to umrzemy. pięć. Powstali zatem o zmierzchu, aby wejść do obozu aramejskiego. Dotarli aż do krańca obozu aramejskiego. A oto nie było tam nikogo. sześć. Pan bowiem sprawił, że w obozie aramejskim usłyszano turkot rydwanów, ten tęt koni i wrzawę ogromnego wojska, tak iż mówi jeden do drugiego, oto król izraelski najął przeciwko nam królów chetyckich i królów egipskich, aby ruszyli przeciwko nam. siedem. Powstali więc Aramejczycy i uciekli o zmierzchu, zostawiając swoje namioty, swoje konie, swoje osły, obóz tak jak był i uciekli, aby ratować życie. osiem. Owi trędowaci zaś dotarli aż do krańca obozu, weszli do jakiegoś namiotu, jedli i pili. Następnie wynieśli stamtąd srebro, złoto i ubrania, które poszli ukryć. Potem wrócili, weszli do innego namiotu, unieśli stamtąd łup, który poszli ukryć. dziewięć. Wtedy powiedział jeden do drugiego, nie postępujemy właściwie. Dzień dzisiejszy jest dniem radosnej nowiny, a my milczymy.
Jeżeli będziemy zwlekali aż do brzasku porannego, to spotka nas kara. Nuże, chodźmy teraz i zanieśmy wieść do pałacu królewskiego. dziesięć. Poszli tam, zawołali na straże miasta i oznajmili im, weszliśmy do obozu aramejskiego, lecz nie ma tam nikogo, nawet nie słychać żadnego głosu ludzkiego, tylko konie na uwięzi, osły na uwięzi i namioty tak jak były. jedenaście. Strażnicy nawołując się zanieśli wieść do wnętrza pałacu królewskiego. dwanaście. Król wstał w nocy i powiedział do sług swoich, chcę wam wyjaśnić, co knują Aramejczycy przeciwko nam. Wiedzą, że głodujemy. Dlatego wyszli z obozu, aby się ukryć na polu, mówiąc, kiedy wyjdą z miasta, przychwycimy ich żywych i wtargniemy do miasta. trzynaście. Jeden ze sług jego odpowiedział, niechże wezmą pięć koni z tych, które tu żywe pozostały, będzie z nimi tak, jak z całym mnóstwem Izraela, które ginie, poślijmy i zróbmy wywiad. czternaście. Wzięto więc dwa rydwany z końmi, które król wysłał za wojskiem aramejskim, polecając, jedźcie i badajcie. piętnaście. Ruszyli za nimi aż do Jordanu. Oto cała droga pełna była szat i broni, które Aramejczycy porzucili podczas swej ucieczki. Posłańcy wrócili i powiadomili króla. szesnaście. Wówczas lud wyszedł i złupił obóz aramejski. Wtedy jedna sea najczystszej mąki kosztowała jednego sykla, dwie sea jęczmienia też jednego sykla według słowa pańskiego. siedemnaście. Król rozkazał, żeby tarczownik, na którego ramieniu się wspierał, sprawował nadzór w bramie. Lecz tłum zadeptał go w bramie na śmierć, tak jak przepowiedział mąż Boży, który mówił w chwili przyjścia króla do niego. osiemnaście. Kiedy bowiem mąż Boży powiedział do króla, jutro o tej samej porze dwie sea jęczmienia będą za jednego sykla, a jedna sea najczystszej mąki za jednego sykla w bramie Samarii. dziewiętnaście. To tarczownik odpowiedział mężowi Bożemu, chociażby nawet Pan zrobił okna w niebiosach, czy mogłoby się spełnić to słowo? On zaś rzekł, ty właśnie ujrzysz to swoimi oczami, lecz jeść z tego nie będziesz. dwadzieścia. I tak się z nim stało. Zadeptał go bowiem tłum w bramie na śmierć. jeden. Elizeusz powiedział do kobiety, której syna wskrzesił, wstań, idź razem z rodziną twoją, zamieszkaj na obczyźnie tam, gdzie będziesz mogła, ponieważ Pan sprowadził głód. Idzie on już na kraj na okres siedmiu lat. dwa. Kobieta wstała i spełniła to, co powiedział mąż Boży. Poszła ona razem z rodziną swoją i żyła na obczyźnie w kraju Filistynów przez siedem lat. trzy. Po upływie siedmiu lat kobieta wróciła z kraju Filistynów i udała się do króla, a błagając o zwrot jej domu i jej pola. cztery. Król zaś w czasie rozmowy z Gehazim, sługą męża Bożego, powiedział, opowiedz mi wszystkie wielkie dzieła, których dokonał Elizeusz.
pięć. Podczas gdy Gehazi opowiadał królowi, jak prorok wskrzesił zmarłego, właśnie nadeszła kobieta, której syna wskrzesił, i odwołała się do króla w sprawie domu i pola. Wtedy Gehazi powiedział, Panie mój, królu, oto kobieta i oto jej syn, którego wskrzesił Elizeusz. sześć. Król wypytał kobietę, a ona mu opowiedziała. Wtedy król przydzielił jej jednego dworzanina, nakazując, przywróć jej całą posiadłość oraz wszystkie dochody z pola od dnia, odkąd opuściła kraj, aż do dzisiaj. siedem. Elizeusz przyszedł do Damaszku. Kiedy Ben-Hadad, król Aramu, chorował, oznajmiono mu, mąż Boży przyszedł aż tutaj. osiem. Wtedy król powiedział do Hazaela, weź dar ze sobą, idź na spotkanie męża Bożego i przez niego wypytaj się Pana, czy wyzdrowieje z tej choroby. dziewięć. Poszedł więc Hazael na jego spotkanie, wziął dar ze sobą i wszelkie kosztowności z Damaszku, obładowując czterdzieści wielbłądów. Przyszedł i stanął przed nim, mówiąc, twój syn, Ben-Hadad, król Aramu, posłał mnie do ciebie z pytaniem, czy wyzdrowieje z tej choroby? dziesięć. Odpowiedział mu Elizeusz, idź i powiedz mu, będziesz żył na pewno. Lecz Pan objawił mi, że na pewno on umrze. jedenaście. Następnie utkwił swój wzrok, wytężył go bardzo mocno i zapłakał mąż Boży. dwanaście. A Hazael zapytał, dlaczego